I, I can't really wait four days.
Nie mogę tyle czekać.
Um, look, I'm out of my long-acting and my short-acting insulin, and my reserve vial is basically gone, and uh, it's just, it's really dangerous for me not to have this.
Skończyła mi się insulina działająca długo i również ta krótko. Zapasowa fiolka też jest pusta. Brak insuliny jest dla mnie niebezpieczny.
I mean, I can give you a refill of your prescription if you wanna do it out of pocket.
Mogę zrealizować receptę, ale za opłatą.
I don't think you understand that.
Pani nie rozumie.
Insurance, no, your
I can't.
Nie ma pani ubezpieczenia, więc to jedyna metoda.
insurance is not renewed, so I cannot refill it. So if you wanna do it out of pocket, we can do that.
And, um, how much is that?
Ile to będzie?
three hundred for the long acting, two hundred twenty for the short acting, so a little over five hundred dollars.
trzysta za długo działającą i dwieście dwadzieścia za krótko działającą.
What do you wanna do?
Pani decyzja?
I'm so sorry. I'll be right with you.
Przepraszam, jeszcze chwila.
¿Qué pasa?
Nada, ma, nothing. Can you please just check out in the other line?
Staniesz w innej kolejce.
This line already hates me.
Do you wanna step aside while you...
Przesunie się pani.
Can you just give me a second?
Proszę dać mi sekundę.
¿Necesitas que yo pague, Cassie?
Quiere pagar de su bolsillo o esperar?
She speaks English too.
Ona zna angielski.
Thank you. Nada, ma.
Cassie, ¿por qué no me hablas?
Que tranquila, por favor.
Here, you take all my cash, I'll use credit.
Weź gotówkę, ja zapłacę kartą.
La salud primero, Cassie.
Ma.
Always first.
Zdrowie jest najważniejsze.
Gracias.
Okay, that worked out.
No to się udało.
Do you wanna fill this, hon?
Wypełni to pani?
Oh, that is, shoot.
To... Kurczę.
Guess I'll try to make it to Friday without it.
Do piątku jakoś bez niej wytrzymam.
Thanks.
Wielkie dzięki.
Big Pharma.